Witajcie smakosze! Dzisiaj przepis na znakomity i sycący barszcz biały. Będzie to barszcz z dodatkiem kiszonej kapusty. Barszcz będę gotowała na wywarze z włoszczyzny i żeberek. Z dodatkiem przypieczonej cebuli dodam do niego czosnek i suszone grzyby. Osobno ugotuję kapustę kiszoną z dodatkiem liścia laurowego. Pod koniec dodam białą kiełbasę. A gdy się zaparzy, dodam zakwas na żurek, śmietanę, przeciśnięty przez praskę czosnek oraz doprawię solą, pieprzem i majerankiem. Barszcz będę podawała z ugotowanymi na twardo jajkami. Wszystkie składniki oraz ich proporcje jak zawsze podaję w opisie pod filmikiem. Zaczynam od nastawienia wywaru. Do garnka wrzucam żeberko, dodaję włoszczyznę, suszone grzyby. Grzyby sama zbierałam, czyściłam, więc nie muszę ich płukać, wiem, że są czyste. Dodaję także 3 ząbki czosnku, 2 zostawiam na później. Dodaję też liście laurowe, kilka kulek ziela angielskiego i zalewam zimną wodą. Garnek nakrywam pokrywką i wstawiam na palnik. Do drugiego garnka wrzucam kapustę kiszoną. Jest to kapusta, którą sama ukisiłam, z dodatkiem marchewki. Kapustę zalewam wodą. Dodaję 2 nieduże liście laurowe. Stawiam także na palnik i będę gotowała do miękkości. Na suchą patelnię kładę cebulę i czekam, aż się przypali. I przypaloną cebulę wrzucam do wywaru. I wywar będzie się gotował do miękkości mięsa. Wywar gotuje się ponad godzinę. Sprawdzam, czy żeberko jest miękkie. Tak, mięsko już jest mięciutkie, więc teraz do wywaru dodaję białą kiełbasę. I na minimalnym grzaniu pogotuję przez kilka minut, aby kiełbasa się dobrze zaparzyła. Biała kiełbasa się zaparzyła, więc teraz wyjmuję ją z wywaru i wyjmuję także żeberka i warzywa.
I odstawiam, żeby troszeczkę wystygły. Kapusta też jest ugotowana, jest mięciutka. Wyjmuję z niej liście laurowe i kapustę dodaję do wywaru. Do wywaru dodam też zakwas żurkowy. Przed dodaniem dokładnie go wymieszałam. I teraz zupa przez chwilę się pogotuje, a ja pokroję kiełbasę i mięso. Z mięsa wyjmuję kości i pokroję mięso na mniejsze kawałki. Pietruszkę i marchewkę pokroję w małą kostkę. Grzyby posiekam, a białą kiełbasę pokroję w plasterki. I teraz te wszystkie pokrojone składniki dodam do gotującej się zupy. Teraz zupę posmakuję. Po posmakowaniu zupę doprawię. Soli nie daję, ponieważ kapusta była dość słona, więc tutaj już soli nie trzeba. Dodaję ćwierć łyżeczki pieprzu, roztarty w dłoniach majeranek, przeciśnięty przez praskę czosnek. Jeszcze raz smakuję. I na koniec barszcz zabielam śmietaną.
Zupę wymieszam i można podawać. Barszcz biały podaję z ugotowanym na twardo jajkiem i oczywiście z białą kiełbasą. Barszcz biały ugotowany na wywarze z mięsa i włoszczyzny z dodatkiem kiszonej kapusty jest bardzo sycący. A smakuje rewelacyjnie. Jest w sam raz kwaśny, dobrze doprawiony. Czuję czosnek i majeranek. Pycha. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.